Witam bardzo serdecznie, z tej strony Sanvone i witamy w kolejnym odcinku z serii Kroniki w Theocracy. Obecnie po zakończeniu bohatera, nad którym trochę trzeba było się jednak nagłowić, przychodzi teraz pora na kolejną kronikę, w której będziemy zarządzać prowincjami. Rządca. Znowu wrócimy do fioletowego plemienia Ahokopan, którym graliśmy w kronice czwartej, Kapitan, i chyba w kronice drugiej. Znaczy tam byli chyba Teotitlanie i Ahokopanie, tylko nie pamiętam, którymi się grało. W każdym razie zacznijmy tą kronikę. Generalnie jest to ostatnia z kronik, której nigdy nie udało mi się przejść, ponieważ poziom trudności polega tutaj na tym, że na start dostajemy bardzo dużo prowincji, mamy dwóch przeciwników, z czego jeden od początku już atakuje i naprawdę trzeba mieć łeb na karku, żeby to wszystko ogarnąć. Tutaj ta historia, która w briefingu leci, jest całkiem ciekawa, bo mogłoby się wydawać, że po kronice czwartej dosyć dobrze wyglądały wschodnie granice Imperium Ahokopan, a okazuje się, że utraciliśmy strome szczyty, tą prowincję z tym zarąbistym, legendarnym płotem, na którym tysiące wojowników Jahunów połamało sobie zęby. No i tutaj generalnie jest tak, że jakbyśmy nic nie robili, to generalnie stracimy wszystkie prowincje. Celem jest tutaj, że mamy naszą stolicę, czyli Domy Strachu i trzy sąsiednie prowincje do tego utrzymać. Nie jest tak, że nie możemy stracić paru prowincji, możemy. Jak widzicie, tu musimy te cztery: deszczowe gwiazdy, lustra Kauni i zamek na poczki. Zobaczmy odprawę, bardziej was to wprowadzi w to, z czym będziemy mieli do czynienia w tej kronice.
Oto Imperium Ahokopan tuż po ataku Jahunów. Dano ci pełną władzę nad 7 prowincjami, ale nie możesz wykroczyć poza granice imperium. Starzy wrogowie twego ludu, Jahunowie, przygotowują się już do ataku, który zmiecie z powierzchni ziemi twoje osłabione królestwo. Musisz także pamiętać o sąsiednim imperium Iztahuacan, nawet jeśli między wami chwilowo panuje pokój. Większość twoich ludzi poległa podczas buntów i armia jest tylko cieniem samej siebie. Mało masz też kapłanów. Musisz odbudować imperium z ruin. Jahunowie już atakują. Przygotuj się do wojny. Niech cię łaska bogów prowadzi.
Jak widzicie, początek już jest no bardzo... Słowa mi zabrakło. Intensywny, ponieważ zaczniemy od ataku, tak więc zacznijmy to. Tu jest atak. I generalnie tego ataku wybronić się nie da, bo oni mają tu 174 ludzi, mają kapłanów natury, jaguary, oszczepników, włóczników, czyli to co pod koniec, no jak tu widzicie, 179 nawet. A my mieliśmy tylko 50 i w dodatku przeciwnik zaczął dosyć w połowie drogi do naszych łuczników już, a nawet część wojsk już była tam za tym płotem. Gdyby to było tak od początku, to zadalibyśmy mu znacznie większe straty. Nie było tu żadnych naszych niewolników i tak dalej, więc tu nic nie straciliśmy, ale tak niezbyt fajnie musimy zacząć tą kampanię. No i w ten sposób straciliśmy wybrzeże rekinów. Mamy tym razem wybrzeże Tlaloka, które w kronice czwartej nie mogliśmy kontrolować. Tu są strome szczyty, które utraciliśmy, a tu wybrzeże rekinów. Generalnie tej prowincji, tej... Gdzie są te... Mieliśmy jeszcze chyba bronić gwieździste coś. To tak, to tak, lusterka, chyba wężową gardziel chodziła. Dobra, sprawdźmy tylko, czy się nagrywa. Tak, bardzo ładnie się tutaj nagrywa i muszę tutaj pamiętać, żeby dosyć często zapisywać, więc już to zacznijmy od zapisu. Ponieważ na pewno znowu gdzieś, znaczy tak przypuszczam, że wywali mi to. W efekcie nie chcę dużo powtarzać, bo to będzie długa kronika. Obstawiam, że będzie dłuższa niż architekt, który do tej pory był najdłuższy. Dobra, tu jest nasze centrum. Pewnie tak, mamy tutaj... A może tak będzie lepiej widać. Mamy tutaj małą armię i generalnie tak jak tam było w odprawie, nasza armia jest zdziesiątkowana. Obecnie nie mamy chyba w żadnej prowincji ponad setki wojowników. Mamy za to kapłanów i mamy też możliwość dosyć dużo many. Mamy 1300 sfery słońca, 2600 księżyca, 4200 aż sfery gwiazd. Mamy tak, w stolicy mamy trzy piramidy, małą księżyca i słońca i dużą gwiazd. One będą pasywnie generowały mi manę, co się sprzyda. Oprócz tego mamy duże koszary, gdzie możemy wszystkie trzy rodzaje jednostek szkolić i z racji, że są to duże koszary, to najszybciej będą szkolić i najmniej czasu będziemy potrzebować, żeby przeszkolić za ich pomocą wojowników. Mamy też dużą szkołę, która daje nam dowód do wszystkich zawodów. Mamy średnią szkołę dla złotników.
Mamy centrum kształcenia pałac, to jest, gdzie możemy i zwiadowców, i kapłanów robić. Zakłady złotnicze 3, kopalnia złota i kamieniołom, więc jest świetna ta prowincja. Tutaj trochę jedzenia i lamy. Tutaj lamy też, średnia szkoła dla budowniczych zaczęta, duży magazyn, średni magazyn, w efekcie mamy prawie 20 tysięcy pojemności w tej prowincji. Duży szpital, który daje przyrost, zwiększa przyrost naturalny, więc tu będzie wszystko fajnie, szybko rosło. No i zbrojownia, która umożliwia jeszcze tworzenie łuczników i dodatkowe dwa razy małe koszary włócznicy, łucznicy. No może na początek będę tutaj wszystkim już zarządzał. To jest tak. Na początek wyślę tutaj złotników. Mamy trochę klejnotów, ale na razie nie chcę ich zacząć produkować. Mamy 10 aż górników i tutaj akurat chciałbym ich zacząć kierować po 5 i nawet tutaj po 5, żebyśmy zaczęli zbierać i kamienie, i złoto. Ale zanim zacznę tutaj produkcję klejnotów, to patrzcie, bo to jest taki schemat, że do produkcji klejnotów potrzebujemy złoto i jadeit, ale jak mamy tylko jeden z tych dwóch surowców, to robimy go mniej efektywnie. Dlaczego? No to już wam mówię. Gdy mamy obydwa dostępne surowce, to produkujemy ich trochę więcej niż gdybyśmy produkowali je osobno. Tak jak tutaj na przykład 1 i 1, to chyba wychodzą zamiast dwóch, to wychodzą 3, czy coś na tej zasadzie. Albo nawet 4. Więc tak, mamy tu dość dużo niewolników i dość dużą populację. I rozpoczniemy tutaj. Mamy też tutaj jeszcze trochę lam z hodowcami. Kapłanów mamy też arcykapłana gwiazd, co się bardzo przyda. Najpierw musimy zadbać tutaj o jakiś dopływ jedzenia. A na razie jest 12, to jest zdecydowanie za mało. Teraz tak. Tutaj zaczniemy. Już jest połowa. Ile nam tutaj zostało jeszcze, mister rolników? Tu mamy dość dużo rolników, którzy się bardzo sprzedadzą. Jest tak.
25, 26, 27. To z tym proporcją wyrobników do niewolników czasami jest dziwnie, bo na przykład jak pamiętacie, w chatach rybackich jest to 5 do 2, w porębach jest podobnie 5 do 3. Tutaj 3 i 5 tutaj. Już mamy na styk. Produkcja. Teraz tak, na pewno będę potrzebował więcej rolników. Na pewno tak. Dwóch do tego. Tutaj chyba też jeszcze, nie, tutaj aż 7, czyli jeszcze 4 tutaj. To obstawimy, będziemy mieli obstawione to, to, to i to. To jest... Mamy dość duże zapasy tego wszystkiego, więc tu aż takiego problemu nie ma. Pytanie, czy ja mam tu jakiś drwali. Mam jakiś drwali. Pytanie, czy ja tu będę potrzebował drewna produkcję. Zaraz zobaczymy. Na pewno co będę potrzebował rozpocząć. Nasza armia. Na pewno potrzebujemy bardzo mocno dodatkowych łuczników. Patrzcie, w małych koszarach 120 to trwa, a w dużych 60, czyli dwa razy krócej. Dlatego jak potem będziemy grać kampanię, to będę starał się stawiać nie małe koszary, ale przynajmniej średnie albo duże. Tutaj też mamy trochę. 4. Teraz tak, tutaj zostało aż 39. Teraz tak. Tutaj trzeba porobić jedną przynajmniej karawanę. Tego pana trzeba podesłać tutaj, żeby zaczął kolejną, bo będziemy potrzebować więcej karawan. Ci kupcy może się tutaj nam sprzydadzą, ale nie jest to konieczne. Ale tak, to co będzie konieczne i to bardzo, to tych budowniczych trzeba posłać tutaj. Dodać im trochę tych i ukończyć szkołę średnią dla budowniczych, jej budowę. Tu jeszcze mamy porębę, tym się zajmiemy później. Tu się szkolą ludziki.
Tutaj myślę, że można od razu jeszcze wrzucić dodatkowych ludzi do produkcji tego. Bo tutaj z dwóch tych mamy jeszcze 16, których nic nie robi. Na razie nie będę ich poświęcał w ofierze, bo ta mana jest jej dużo i to starcza, ale myślę, że... Czy ja myślę, czy ja nie myślę? Na pewno możemy zacząć tutaj produkcję do kolejnych zakładów złotniczych, które na razie nie pracują. Dobra, przejdźmy resztę prowincji. Tutaj też jest jakiś hodowca lam, który ma trochę tych lam. Dobra, tu jest jedna. A, ten hodowca lam nie połączył się. Dobra, teraz jest ok. To też tutaj zostawmy. W sumie teraz tak, mamy dosyć ładną nadprodukcję, powinno to na trochę czasu starczyć. Tą naszą armię tutaj lamy wykluczmy, zgrupujmy to. I może przesuńmy ich gdzieś tutaj. Jakąś taką ładną bym chciał. A to nawet nie jest aż takie tragiczne. Ale to jest zdecydowanie lepsiejsze. Tak, na pewno kapłanów chcę gdzieś na tyły, bo oni będą krytyczni dla odniesienia jakiegokolwiek sukcesu w tej misji. Przychód tutaj populacji, znaczy przyrost jest ładny. Więc tak, może najpierw tego hodowcę tutaj sobie darujemy, a wrzucimy tego tutaj, żeby on uzupełnił te dwie lamy. Dobra, to były domy strachu. Teraz deszczowe schody. Tutaj znowu mamy hodowcę lam. Grupuj. Oddaj. Teraz tak, co do tej prowincji. Jak widzicie, też tutaj mamy pałac. Mamy też piramidę Księżyca i piramidę Gwiazd. Mamy też dużą szkołę, duży szpital, średni magazyn, duże koszary, małe koszary z włócznikami, szkołę dla rolników, trochę jedzenia, zbrojownię, mały magazyn w budowie, trochę więcej jedzenia. Też mamy tutaj całkiem ładną armię.
Z kapłanami. I widzę, że tutaj jest... Nie wiem, czemu oni budowali równocześnie duże szpitale i małe szpitale. Nie wiem, czy bonusy szpitali się sumują. Przynajmniej nie wydaje mi się. Tak, tutaj będzie potrzeba trochę drewna. Właśnie nie patrzyłem, jak tutaj stoimy. Tutaj są zapasy dosyć ładnie rozrządzone. Ale tak, w pierwszej kolejności musimy posłać na to duże gospodarstwo ludzi, żeby zacząć produkcję. Tylko z tego co pamiętam, o właśnie, tutaj też mamy bardzo dużo rolników. Co za tym idzie? Nasze zapotrzebowanie na jedzenie bardzo szybko tutaj się w dużej mierze pokryje. Oj. Dobra, teraz tak, tutaj tyle ile damy, już mamy nadwyżkę. Ale to nic nie szkodzi, bo już wszystkich ludzi z nadwyżki wrzucimy tutaj. Mamy jeszcze 20 ludzi, co nic nie robi. Jedzenie jest ok. Są tutaj drwale. Tych drwali poślemy tutaj. Teraz tak. Tutaj przydałoby się na pewno więcej łuczników, więc też rozpoczniemy produkcję łuczników. Tutaj są włócznicy, to też może ich zaczniemy produkować. Na pewno rolników zaczniemy robić. I też tutaj rolników, bo będziemy musieli szybko, znaczy chcę szybko produkować nowych rolników. Bo rolnicy oni zawsze są potrzebni, nigdy nie ma sytuacji, że nie mamy co zrobić z rolnikami. I dwóch tu jeszcze nie ma nic do roboty. To trzeba to zmienić. Więc tak, może tutaj zmniejszymy, dorzucimy, to jest 250 dni, to jest 360, 6, 7, może tak. Tutaj nasza armia się szkoli. 240 dni, 210 dni, ok. Tutaj przychód też jest dosyć ładny, bo też jest duży szpital. I to były deszczowe schody. Dobra, zapiszmy. Zamek na poczki. To jest już pierwsza prowincja, w której widać zniszczenia po tych buntach. A mianowicie rozwalone koszary, średnie koszary, niewbudowane kolejne małe koszary, rozwalony pałac.
Niezbudowane kolejne małe koszary. To nie są duże straty, ale skutecznie mogą nas powstrzymać przed dalszą rozbudową. Mamy tutaj mały zapas takich zasobów, ale w pierwszej kolejności tak, musimy posłać ludzi, by się kształcili. Tutaj mamy rolników. Został nam jeden, co nic nie robi. I myślę, że tego jednego warto będzie posłać, żeby zaczął się szkolić na drwala. Tu na razie za dużo nie zrobimy, bo tu jest jedzenie jest trochę nad. Ta prowincja Zamek na Poczki będzie sobie po prostu stała tutaj. I teraz przejdźmy do Lustro Kauni. Tu jest bardzo fajna prowincja, bo jak od razu widzicie, tutaj jest kopalnia jadeitu. Po raz pierwszy ją w sumie widzimy. Więc pierwsze co zrobimy, to skierujemy tutaj tylu, ilu tylko możemy górników, żeby zacząć wydobycie jadeitu. Poślemy też od razu 6, aż skolejkujemy górników, bo zależy mi, żeby jak najszybciej tutaj przybywało. Oprócz tego mamy pałac, świątynię gwiazd, dwa zakłady złotnicze, z których nie będę korzystał, dwie szkoły, jedna górników, druga rolników, średnie koszary dla włóczników i szermierzy, średni szpital, duży magazyn, średni magazyn, trochę jedzenia, poręby. Całkiem miło. Też mamy tutaj całkiem dużą armię. To mamy też kolejnych złotników. I tych złotników już wiem, że na pewno tutaj nie zostawię. Drwale, dobra, okej. W pierwszej kolejności poślemy aż 14 tutaj ludzików. Tutaj w sumie też mamy trochę tych, 8. Jeszcze mogę to jakoś tak fajnie, inteligentnie rozłożyć. Mógłbym 5, 2 i 1 tak by mi został. Nie, to na razie wrzućmy ich tutaj. Teraz dalej, może wypełnimy też to duże gospodarstwo. Nawet do pełna się nie da i tak nie mamy tego jedzenia. Shit. Może tak. 2 weźmy stąd, 2 weźmy stąd. 2 rolników do fermy i tu. Ludzi paru. 13.
21 tutaj, może weźmy tych wszystkich i obstawmy to mniejsze gospodarstwo. To będzie tyle samo, będzie przynajmniej większy porządek i tak trochę brakuje jeszcze jedzenia. Lamy,
Estaka.
drwale i złotnicy. Dość duża armia. Więc dobra. W pierwszej kolejności tak, na pewno wiem, że złotników chcę sobie przenieść do naszej głównej prowincji. Dobra, Wężowa Gardziel. Zobaczmy co tutaj. To jest generalnie najbardziej zniszczona prowincja. Jak widzicie, mamy tutaj tylko jeden budynek, jedne... Może tutaj schowam. Jedne magazyny, mały szpital. Też nie wiem, czemu tu są na przykład dwa małe szpitale. A tak reszta to jest albo tutaj niepobudowana, albo poniszczona. Małą mamy też bardzo mały tutaj garnizon. Będzie trzeba na to coś poradzić. I tak. W pierwszej kolejności tutaj tych czterech panów poślemy i czterech tych, żeby zapewnić jakąś dostawę żywności. W magazynach mamy bardzo mało drewna i kamienia, będzie trzeba to szybko zmienić. Tutaj mamy magazyn zasobów prawie zrobiony i tutaj też. Problem w tym, że nie starczy nam nawet na naprawę. Mamy 30, moglibyśmy tą porębę skończyć robić. I w sumie to jest coś, na co się skuszę. Tutaj mam na razie czterech niewolników, z którymi nie mamy co robić. Generalnie tutaj będzie olbrzymie zapotrzebowanie na drewno. Ale o tym zaraz. Teraz tak, wybrzeże Tlaloka. To jest bardzo fajna prowincja, ponieważ jest to dosyć ładny przyrost naturalny, 9. I mamy też dosyć dużo koszar. Co prawda na razie widzicie, że tutaj są jedna, tutaj są drugie do włóczników. Duże zniszczenia, ale tutaj już zaczęte są takie duże koszary, tu są prawie skończone takie koszary, zbrojownia, magazyn się liczy, duża szkoła, duży szpital, duże koszary. Oprócz tego duży magazyn, to wszystko poniszczone i generalnie ta prowincja jest obecnie odcięta od reszty naszego imperium, więc ważne, żeby była mocno samowystarczalna. Mamy tu dość dużą armię, świątynię, piramidę Księżyca, nie wiem, dlaczego z tą świątynią wyskoczyłem, i nie taką małą armię. Mamy też tutaj trochę budowniczych, drwali i tak dalej. Lamy, z których obecnie nie skorzystamy w ogóle. Produkcja lam. I tak, w pierwszej kolejności będziemy potrzebować rozpocząć jakąś produkcję jedzenia. Bo bez jedzenia my tu nie ujdziemy. Tak, no mamy tutaj szkołę dla drwali, dla budowniczych, dużą szkołę, która się tam skończy za czas jakiś i dość dużo niewolników. I w sumie aż 5 jeszcze mamy rolników. To myślę, wrzućmy może tych rolników tutaj. Tak, na pewno będziemy potrzebowali jakąkolwiek produkcję kukurydzy, żeby rozpocząć. Dobra, teraz mamy już lekką nadprodukcję. Ale myślę, żeby jeszcze podesłać tutaj i zwiększyć tą nadprodukcję. I teraz pokończyć szybko to, co dużo nie wymaga. Na przykład to. Tutaj tak. Te małe koszary szybko skończymy. Mamy 6 drwali, więc to też zaczniemy wykorzystywać. 19 tutaj zostało. Więcej budowniczych. Budowniczowie się sprzedadzą. 5, 3, tutaj 4 drwali jeszcze. Teraz tak, tutaj włóczników musimy zacząć produkować. 4. 315, a tutaj będzie 280. I jeszcze zostało nam trochę niewolników. W takim razie wrzućmy ich do pomocy z budową tego. 14 dni to potrwa, czyli szybko się skończy. Mamy nadprodukcję jedzenia, mamy małą też produkcję drewna, dość duże zapasy. Problem będzie z kamieniem, ale tu jest ok. Dobra, teraz tu najwięcej będziemy potrzebować drewna. Więc jeszcze zanim ruszymy upływ czasu, to tych śmiesznych ludzików poślemy tutaj i oni pójdą tutaj. Gdzieś tutaj jeszcze też widziałem, że mieliśmy drwali. Tutaj byli... Czy tutaj byli jacyś drwale? Tutaj żadnych drwali nie było. Tutaj byli jeszcze drwale, których też przełożymy. Tu są ci drwale. I wy tutaj. Tutaj nie mamy w sumie żadnej produkcji drewna, ale nie wydaje mi się, że będzie ona tutaj w ogóle potrzebna, bo jak widzicie, wszystkie budynki mamy tutaj pobudowane. Więc tu jest w miarę ok.